Jak nam wiadomo, kiedyś do arki Noe miał zabrać przeróżne parki. Ktoś kompetentny mówił mi o tym, że wśród tych pierwszych były też koty.
Weszły tam w środę, a zaraz w piątek kotka powiła 7 kociątek. I kiedy minął miesiąc na arce, kotki zaczęły swe kocie harce.
Noe, choć w życiu niejedno widział, zapomniał, kto ma na arkę przydział. Tak się zapatrzył, tak się rozbawił, że drzwi otwarte w arce zostawił.
No i się stało to, co się stało. Paskud się różnych zaraz napchało. Komary, muchy, szarańcze, kleszcze i nawet Pan Bóg nie wie, co jeszcze.
Tyle tam różnej weszło hołoty, a Noe patrzył na koty. Nic więc dziwnego, że człowiek sarka. Po co to było, ta cała arka? Po co się Noe bujał na fali, skoro przeżyło tyle robali? Mogła to wszystko pochłonąć woda.
I tylko kotów byłoby szkoda.
Nic o nas bez nas, zapewne wymruczał kot i wyszczekał radośnie pies. I tak też się stało.
Przywitał nas
Pierwsze w nowym roku wydanie Myślenickiego Salonu Poezji zgromadziło bowiem w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu znamienitych gości, pośród których znaleźli się także bohaterowie twórczości poety, którego wiersze mówią właśnie o kocim i psim świecie.
cudowny, które przyjęło zaproszenie do prezentacji wierszy Franciszka Klimka, człowieka niezwykłego, poety.
Bardzo serdecznie witam kolejny raz w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Spotykamy się z niezwykłym tematem, dlatego że ten temat jest bardzo bliski chyba wszystkim tym, którzy się tutaj zgromadzili.
Nasz szczególny gość, bohater dzisiejszego dnia, pan Franciszek Klimek, nie mógł do nas przybyć z przyczyn osobistych, ale jeżeli oddamy mu serce, tak jak on oddał w poezji psom i kotom, ja myślę, że to do niego dotrze. Napisał dla nas kilka słów, pozwólcie Państwo, że odczytam, zanim rozpoczniemy. Jestem z daleka, bo tak mi się losy ułożyły. Kłaniam się i pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich obecnych na dzisiejszym Salonie Poezji, a także tych, którzy będą słuchać moich wierszy na wizji. Jestem wzruszony radością, jaką okazują mi w mailach i SMS-ach moi czytelnicy, którzy w wielu przypadkach po raz pierwszy będą mieć okazję posłuchania moich wierszy w znakomitym, jak już wiem, wykonaniu artystów zaproszonych Przez bliską mi panią Dorotę Ruśkowską, która pierwsza na Salonie Myślenickim wspaniale prezentowała moje wiersze. Przy okazji pozwolę sobie wtrącić moje trzy grosze.
Franciszek Jan Klimek to poeta, śpiewak, autor około 400 wierszy o kotach i około 40 o psach.
Na wielu spotkaniach autorskich, których miałem sporo od... Jestem niezwykle szczęśliwa, że tegoroczną edycję Myślenickiego Salonu Poezji otwiera nie kto inny jak Franciszek Klimek. Znamy go od paru lat. Właściwie poznałam go w czasie pandemii. Został mi przedstawiony. Ja się zachwyciłam jego wierszami, jego twórczością i postanowiłam, że on zasługuje na taki salon na żywo. No i w 2023 roku udało się nam ten salon zorganizować.
Mówią, że czarny kot przynosi pecha. Chciałem ten pogląd zbadać naukowo. Czy to wrodzona taka kocia cecha, czy tylko ludzie plotą to i owo? Sprawy naukowe.
Wiersze pana Franciszka są tak piękne jak najsłodsza kocia mruczanka, powiedział Wojciech Albert Kurkowski, redaktor naczelny miesięcznika Kot. I trudno się z tymi słowami nie zgodzić, szczególnie gdy wiersze są znakomicie recytowane, a na kolanach mruczy wdzięcznie kot, macha ogonem radośnie pies.
Tarek i Czarek w jednym spali domu. Pies na dywanie, kot na jego grzbiecie. Nie przeszkadzało to nigdy nikomu, bo takie rzeczy bywają na świecie. Ostatnio jednak w Narodowej Szopce była debata i stwierdzono potem, że zachowanie takie jest nam obce, bo przyzwoity pies nie sypia z kotem.
Niespodzianka była spora, wypadł kot z telewizora. Dobranocka była właśnie, były jakieś bajki, baśnie. Kot się gdzieś wybierał w drogę i nagle spadł na podłogę. Nie wiadomo, co się stało, może miejsca miał za mało, może była jakaś szpara, może bajka była stara, a może był jakiś błąd i go nagle kopnął prąd.
Rozmawiają dwie panie na schodowej klatce. Pani M. rozżalona zwierza się sąsiadce.
Że z jakichś tam powodów mąż się miota i ona ma wybierać jego albo kota.
Ten wybór jest jednak niełatwy niestety, bo i jeden, i drugi ma swoje zalety.
Zapraszam na danie.
Bez żadnych ubocznych zamiarów wszedł kocur Ochlapus do baru i miauknął. No, na mieście się słyszy, że w waszym lokalu są myszy. Pan barman zaprzeczył zmieszany. Przepraszam, niestety nie mamy. Obecnie o myszy niełatwo. Podaliśmy wczoraj ostatnią.
Tak samo. Zapytałem pieska Kajtka, głaszcząc go dość czule, czemu jednych obszczekuje, a drugich w ogóle? Odpowiedział w psim języku, troszeczkę z obawą: nie wiem, ale między ludźmi robić tak samo.
Cud w azylu. Zjawił się człowiek. Może cud się zdarzy. Serca zadrżały nadzieją. Tak już bywało, nawet wiele razy. Różne tu rzeczy się dzieją. Zobaczył człowiek proszące psie oczy, a w jednych swoje odbicie. Ciepłymi dłońmi wybrańca otoczył i nowe darował mu życie. Temu jednemu, bo jeden był człowiek, więc z jednym był tylko sumieniem.
Tygrys Hamleta, bury, pręgowany. Mieć albo nie mieć, oto jest pytanie. Rozmyślał Hamlet, gdy kończył śniadanie. Jeżeli mieć, to czy mieć psa? Ja się wciąż waham, Ofelia jest za. Mówi, że pies jest oddany i wierny, ale argument to raczej mizerny, bo przecież wszędzie, gdzie postawię stopy, mam różnych wiernych poddanych na kopy.
Pies z kulawą nogą. Przejęty jestem do tej pory i wszyscy to potwierdzić mogą. Odwiedził mnie, gdy byłem chory, ów sławny pies z kulawą nogą. Wzruszony byłem niesłychanie, widziałem, że on mi współczuje, bo w oczach proste miał pytanie: czy pan się dzisiaj lepiej czuje?
Jesteśmy sobie bliscy, a nawet potrzebni. Mnie trudno żyć bez ciebie, tobie łatwiej ze mną. Mam za sobą najlepsze, ale także złe dni. Znam jasną stronę życia, poznałem też ciemną.
Bronię cię przed złym losem i przed złymi ludźmi. Znajdę cię pod gruzami, w lawinie, w płomieniach. Jeśli pójdziesz złą drogą, poproszę cię, wróćmy, bo w pamięci mam również i takie zdarzenia.
Pan się dziwi, że ja myję się co chwilę, albo że ja nagle znikam na dwie doby. Pan się dziwi, że się czasem łaszę mile do zupełnie nieznajomej mi osoby.
Niegdyś przyjaciel dobry mój, dziś długów nie oddaje. Nic złego nie zrobiłem mu, a on mnie nie poznaje. Innego znów za uszy ciągnąłem do matury.
Trzeba to tutaj głośno powiedzieć. Zaproszenie salonowych gości wraz z pupilami, czworonożnymi bohaterami poezji Franciszka Klimka było strzałem w dziesiątkę. Mieli i zdaje się, że wszyscy czuli się w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu jak w domu.
Tak naprawdę, kiedy pracujemy nad tym wierszem albo rozmyślamy, to przecież tak naprawdę on pisze o nas. Mimo że to fascynowały go zawsze koty i psy, koty bardziej, to pisze o nas. To są cechy nasze, ludzkie i tym albo nas śmieszy, albo nas wzrusza, albo wręcz zawstydza.
I wywołuje różne emocje.
Bardzo różne emocje, które w nas, ale dobre emocje. To jest taki cudny poeta do przytulenia. Ja myślę, że każdy, kto ma handel albo na przykład nie lubi kotów albo psów, powinien przeczytać tomik wierszy Franciszka Klimka.
Bo koty są dobre na wszystko.
Zły pies napisano na domu. I taran poczuł się dotknięty. Zastanawia się teraz, komu naszczekać tak, aby poszło mu w pięty. Taran swojemu panu oddany jest bez reszty, ale po przeczytaniu napisu pomyślał sobie, o żeż ty, to ja tu grzecznie, elegancko wszystkich witam. Jak majordomus zawodowiec, nie amator. I chociaż czasem aż zębami w duchu zgrzytam, kręcę ogonem, jakbym włączył wentylator. Dzieci uwielbiam. No lub przynajmniej tak udaję. Każdemu ucho oblizuję, kto przychodzi. Nie szczekam, służę, łapę daję. Więc ja się pytam, proszę pana, o co chodzi?
Zły pies? To mam być ja? Moja łagodność i uprzejmość to jest wada? A czy pan, proszę pana, zna tego łachudrę, co się wścieka u sąsiada, co obszczekuje każde auto i przechodnia, a porządnemu psu nie daje w nocy spać, co wyszarpuje listonoszom dziury w spodniach i tam nie piszą, że zły pies.
Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.